Elo, z tej strony Buszu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy ulubionym moim pikiem na solo queue, jakim jest ostatnimi czasy Xerath. Bardzo lubię grać Xerathem, na dwóch itemach ma bardzo fajną bombę, mamy fajną areczkę na całą mapę, jeżeli gramy z perspektywy mida, mamy bardzo dobre skalowanie. Fakt faktem nie jesteśmy mobilną postacią, ale gramy sobie właśnie Cosmic Insight i mamy bardzo często Flasha oraz Healka. Dlaczego gram Heala? Bo wiem, że Wiktor nie zagra sobie tutaj Ignite'a. Można grać Ghostika, nie jestem zbyt dużym fanem Ghosta, ale też Ghost myślę, że tutaj byłby bardzo spoko. Ja lubię Heala, bo po prostu lubię mieć to uleczenie. Sam Wiktor oraz Zac nie mają zbyt dużej ilości obrażeń na początku, a taki heal, że po prostu, nie wiem, wyjść spoza E od Zaca albo po prostu wyjść spoza R-ki od Wiktora jest naprawdę bardzo fajny i żeby się uleczyć, także 2 na 2 silniejsze, także ja heala bardzo lubię, ale Ghostik też byłby spoko w tej gierce. Albo nawet bariera, tepek, wszystko można grać. Jeżeli nie wiecie, co grać, jakie summonerki, poradnik do runek mój, bardzo polecam. Gierka jest na rankedzie, 600 LP posiadam, także no tutaj jakiś dziwny w ogóle matchmaking jest, nie widzicie tego. Jax ma 1000 LP, tak samo Kayle na supporcie u nich. Jeśli chodzi o drafty, no ludzie coś tam pierniczą głupiego, w ogóle chcieli to zdodżować, bo stwierdzili, że mamy słaby draft. Wydaje mi się, że mamy spoko draft, mamy wejście, mamy fajny poke. Bardzo mocno odrężujemy ich, oni mają fakt faktem engage w postaci GPK, R i Zaka, może być to problematyczne, ale jak spoko zagramy, jak zagramy jakieś Banshee, to myślę, że będzie dość spoko i raczej powinna być gierka wygrana, jeżeli się tylko sfarmie. No, użyjemy sobie tak po prostu. Widzimy, że na redzie zaczął. Jakaś fajna taktyka od Jaxa, podoba mi się to. Powinien wygrać tego trade'a. Chcę sprokować. To ja w sumie mogę zagrać tę runkę, co shielda daje, ale ja ją nie lubię grać na takich postaciach jak Xerath. Dużo bardziej by mi się podobał na przykład na jakimś, nie wiem, Zedzie albo czymś takim. To raczej bym zagrał tego Orbika. A tak ten Mana Flow Band jest bardzo potrzebny. Ostatnio próbowałem właśnie grać z tym Orbikiem. Jakoś mi nie siadło, szczerze. W raczej chcę użyć w taki sposób, żeby sprokować Mana Flow Banda i kometkę. Bo jeżeli ktoś jest zeslowowany, to oczywiście kometkę bardzo łatwo trafić. Do odciny widzę, idzie gość na topie. Ja gram w Rybniku, jakby ktoś nie wiedział, po ostatnim odcinku, także odcinek z Ekko się pojawi, tam to wszystko mówię. No i gram, żeby DK po prostu nie wszedł. Kurde. Ma problemy Jarvan. Nie wiem, czy wziąć E. Może wezmę E. Dziwne, że go nie próbuję zgankować. Dobra.
No jednak nie. Dobra, widzę, że ten Jarvan. Gank musi wyjść ogólnie naturalnie, nie? Bez sensu takie Q. Także takie forsowanie na siłę ganka nie ma zbytnio sensu. Nie wiem, jak ten Jax się wywalił. Chociaż to chyba jest matchup, gdzie Giepek sobie radzi dość spoko. Ogólnie 1300 golda chcielibyśmy mieć. Dziwne, że mają Kayle na supporcie. Zobaczymy, jak to będzie działać. Kiedyś Kayle była przed reworkiem, czasem grała na supporcie, ale też nie była jakaś fenomenalna. Jestem fenomenalny. Fenomenalnie niepoukładany. Szczyl tak śpiewał. Na opku był Szczyl. Byłem na koncercie. Bardzo pozytywne zaskoczenie, powiem wam. Ja nie gram ciastek, bo wolę mieć właśnie częściej kosmika. Trochę głupie trade'y wszedłem tutaj. Muszę raczej się skupić na farmieniu. Za bardzo się daje obijać. Farma jest spoko, ale no zbytnio się daje świry na tym topie, co? No nie ma many. Też nie ma TPK, także. Zac topside. Ja mógł nawet sflashować z E, tylko on by pewnie to sflashował. No, trochę minionków odrobił. Zbyt obvious to jest. No te 1300 golda by się przydało, a teraz mam slow push, także. Nie wiem, czy to był dobry trade. Ja mam heala jak co, bo jeśli tylko. On powinien obtoczyć wizję od razu. Przyjść tutaj. A ona go leczy. Fajnie, się bawicie. Musimy zamknąć tą Kayle. Jeszcze tu będzie Zac. To zostanie, to będę erkował po prostu. Raczej nie powinien, raczej cofnął. To nie będzie miał Lost Chaptera raczej. Chociaż jak gra Future Market, to będzie miał, ok, będzie miał. Pewnie gra Future Market. Bardzo ważny spike na idzie Lost Chapter, żeby mieć mana sustain. No ma, oczywiście, że ma. Gra Future Market. On wiem, bo kupił sobie potkę. Na pewno go nie stać po CS-ach, jeżeli ja mam większe i ledwo co starczyło mi na tą potkę i tego pinka. Także musi grać Future Market. To ma sens, jeżeli gra się oczywiście pod First Strike'a. Także oba midy z Lost Chapterami. Dla mnie to jest mega spoko. Oj, chciałbym go.
Powiem wam, super zagrałem. Farmę mam, dlatego nie chciałem iść po tego killa. Jax mi fajnie chciał zostawić. Oj, no to podobiałem ceski. Ten Jax bardzo dużo robi na mapie, więc spoko. O! Okej. Powiem wam, w nowych miejscach się gra bardzo dziwnie, w sensie mam dokładnie ten sam sprzęt, ale przez to, no dobra, biurko jest inne jakby nie, ale przez to, że długo tu nie grałem, to jakby mam wrażenie, że zupełnie inaczej się gra w LoL'a. No i długo w ogóle w LoL'a nie grałem, bo tydzień. Długa przerwa bardzo. Ja mam butki z runek, także nie mogę sobie kupić na przykład teraz Dark Seal i butek. Weźmiemy to, damy sobie wizję, weźmiemy Kalarepę i raczej chcę z Blasting Wandem cofnąć. Albo nie damy tutaj pinka, bo i tak Zac raczej skacze z tego miejsca, także tutaj ward byłby trochę useless na E od Zaka, który raczej leci z tej strony. To gramy, damy sobie tutaj. Raczej jest spisane na straty. Damy sobie tutaj takiego wardzika. Fajnie jakbyśmy tutaj nacisnęli tego Ezreala, skoro Kayle jest na topie, z jakiegoś powodu dziwnego. Kurde. Dam sobie E, żeby na pewno to zlasthitować. Spuszujemy next wave'a. Start pushujemy. Oj. Mam flasha jak co, ale nie chciałem flashować. No muszę niestety. Wziąłem jeszcze kanonka. Ezreala moglibyśmy zabić. Szkoda. Ładnie Wiktor zagrał. Na szczęście mi nie przerwał. Jest kanon? Nie ma kanonka. Ale to jest freeze. Może to sfreezować na spokojnie. Dziwne, że ten Jarvan nie wszedł na tego Ezreala. Wzięliśmy jednak tower w 9 minucie, także i tak jest bardzo, bardzo spoko. W ogóle włączyłem wiatrak, bo jest tak ciepło, mimo że dzisiaj jest 20 stopni, pada deszcz, to jest tak ciepło, widzowie, że no musiałem włączyć, także mam nadzieję, że mikro jakoś nie przechwytuje. Bo w sumie wiatrak jest tak ustawiony, że może przechwytywać, ale no raz nagram, jak będzie przechwytywał, to następnym razem po prostu ten wiatrak wyłączę. Wszystko dla widza. Pyk. Czekam, aż zejdzie resolve. Pyk. Pyk. Git. Musiałem poczekać. W sensie może jakbym użył od razu Erki, jakby nie resolve, to zabiłbym, bo nie regeneracja HP, ale musiałem zabić, bo resolve nie. Także lepiej tego nie szło zagrać. Widziałem, że tak, ale my wygrywamy, nie? Oj, przerwał mi.
Nie spłonie naprawdę, o. Szkoda, szkoda. Wydaje mi się, że mogłem po prostu wjechać do Yuumi. Nie miałem, jak miałem heala, to strollowałem. Wydaje mi się, że nie miałem. A jeśli miałem heala, to strollowałem. I tak wydaje mi się, że mogłem to zagrać lepiej. No unlucky. Już chciałem z tego autoataczku dobić, ale stał mu dosłownie 0 HP, także szkoda, szkoda. Kupimy sobie książeczkę, bo i tak idziemy pod Shadow Flame na drugi item, także ta książeczka oczywiście się przyda. Wolę mieć trochę więcej HP. Wolę mieć trochę więcej AP oczywiście, nie HP. Zakiem raczej nie, Zakiem, kurde. Drugi... W ogóle masakra jest to, że ja mam coś takiego, że jeszcze w LoLa jestem na tyle przyzwyczajony, że jak nie gram trochę, to mi się w miarę swobodnie i tak, i tak gra, bo wiecie, to jest jednak mimo wszystko pamięć mięśniowa, bardzo długo gram w tą grę, ale jak ja nie nagrywam przez jakiś czas, na przykład tydzień, to jest masakra, to naprawdę ja nie umiem słów w ogóle tworzyć w języku polskim, żeby były w miarę zrozumiałe. Jest totalna tragedia. On Ghosta odpalił? Ty no Ghosta odpalił. Czemu? Nie wiem. Gram attack speeda w runach, bo nie wiem, lepiej mi się CS-uje. A CS nie są i tak najlepsze, nie? Podoba mi się jak gra ten Jax, w sensie trochę YOLO. Mimo wszystko mi się podoba. Dużo presji robi na mapie. Muszę też uważać na R od GPK. No te Banshee tu się przyda, dużo obrażeń magicznych mają mimo wszystko. A raczej nie mają mi jak tego zdjąć poza Q Ezreala. Za blisko podchodzę i nie wykorzystuję przewagi range'a. Boję się, że on ma flasha. Nie lubię tak tracić CS-ów, nikt nie lubi. Okej, on też się czegoś boi, skoro gra tak pasywnie. Drake jest. Ja chyba cofnę, wiecie? Nie mam Ludena, ale cofnę po buty mimo wszystko. Czy zostanę? Mogę zostać w sumie jeszcze jednego. Luden jest lepszym power spike'iem niż buty przed Drake'iem. Nie ma go tu, prawda? Kampią trochę tego Jaxa, co? Trochę podobna gierka do tej na Ekko. No ale takimi pikami na takie piki też nie mam za bardzo co robić, jeżeli dżungler pode mnie nie gra, tylko gra pod bota. Oczywiście ma to sens, bo wygrywamy, nie? Jest spoko. Ale no jakby za dużo dymów się nie dzieje, nie? Po prostu staram się farmić, a że farmerem nie jestem najlepszym, to jest jak jest, nie? Na bocie powinien być. Poszedłem tak, bo myślałem, że może zerkuję coś. To bym już za długo robił, także zostawiam to Jarvanowi. W ogóle od razu powinien tu iść. Chciałem 11 oczywiście przed następnym serkowaniem. O, nie bierzemy casterów, niedobrze. Idę tam. Może moja arka się przyda raczej tak.
Coś tam walnąłem. Co? Jak to Q nie trafiło? Co?
You have slain an enemy.
Ty no. To no dziabłem go, ale.
An enemy has been slain.
Poddał się. No close to było. Romans przewróciłem. No git, wezmę sobie towera na topie. Albo nie wezmę, bo tu jest skiepek. Trochę się podziało. No nie wiem, jak ta Kelly jest. Tak cieniutka ta laseczka, że chyba wszystkiego uniknęła, ale masakra. Byłem pewny, że chociaż w albo Q trafię, no ale nie szło. Idę na topa, możemy wziąć Heralda jeszcze śmiało. Mam dość dobry siege comp, bo Xerath jest dobry przy siege'owaniu, Caitlyn też jest dobra przy siege'owaniu. Szkoda, że Jarvan od razu tu nie przyszedł. No trochę też za bardzo zoverstayowała. No to już inna para kaloszy. No w sumie ta nie ma długiego cooldownu, nie? Więc teraz myślę. No już mam ereczkę. No ta ereczka to duży power spike, bo mam dodatkowy pocisk, mniejszy cooldown, większe obrażenia, także dużo zyskuję wraz z levelem ereczki. O kurde.
You have been slain.
Pff, trochę mi wysadził młodziutki, co? Trochę mi walnął młodziutki. O, że te pierwsze E walnął, powinien beczkę zdetonować. My bad w sumie. My bad. No, ten Jax też trochę bije, co? Trochę mi walnął. Wiem, że niektórzy grają teraz Horizon Focus. Ja jestem większym fanem Shadow Flame'a zdecydowanie. Wydaje mi się, że obrażenia są większe. To może w sumie Giepek być z boku od flanki. TPK ma. Jax. Chciałem też blue bardzo na Drake'a. Zobaczymy, czy je dostanę. No za chwilę będę miał te dwa itemki, także to jest akurat ten duży power spike. Mam bardzo dużo pęki, już mam dużo pęki. Jeszcze obrażenia nie są zbyt duże. Jak jesteśmy z Xerathem do tyłu, to jest masakra. Nic nie bijemy, bo jakby Xerath polega tylko na obrażeniach, nie? I trafianiu skillshotów, także nie możemy być do tyłu. Musimy być w miarę sfarmieni. Nie chcę arkować. Może jakbym wszystkie pociski trafił, to bym zabił. Nadal nie chcę arkować.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Okej, no użył Exhausta na mnie 0,5. Nie sądziłem, że jest aż tak słaby ten Ezreal, także trochę może za dużo respektu mu okazałem. Ale zabiliśmy. Trochę szkoda healka, nie? Ale w sumie summonerka za summonerkę jest okej.
An ally has been slain.
Tylko Drake'a szkoda, że nie ma merki. No, to jest masakra.
An enemy has been slain.
No może tu podejdę na powolutku?
Enemy has been slain.
Mida chociaż spuszuję. Żeby mieć prio i na Shadow Flame'a. O? Dobra, jestem tu potrzebny.
An enemy has been slain.
Szybciej mogłem zejść na pewno. Trochę zaspałem. Jeszcze 400 golda i zobaczcie naprawdę prawdziwą siłę Xeratha. Nie wiem, czy to stitchowanie ma sens. Ja mnie uleczy teoretycznie. Mam 3 Drake'i.
Your team has destroyed.
No i okej, mam na Shadow Flame'a. Teraz jesteśmy mega, mega silni, mam bardzo dużo pęki, biłem true obrażenia, także teraz zaczyna się zabawa na Xerathie tak naprawdę. <laughs> Więcej szczęścia niż rozumu, co widzowie? Trochę ta... Niebieskie lubię grać na Xerathie, bo czasami potrzebna jest wizja do ereczki, nie możemy face checkować krzaków, czasami nie ma nawet szans, żeby podejść i użyć skillshota do krzaka. My jesteśmy martwi od Xeratha, także lubię, lubię. No i każdy pocisk ereczki 350 obrażeń, także zobaczcie sami teraz. Pyk, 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 pyk.
You have slain an enemy.
No, mogę na pewno więcej trafić. Nie mam obrażeń, w sensie nie mam cooldownów.
Your turret has been destroyed. Rampage.
Dzisiaj zabiłem, co? Może nawet Nashora moglibyśmy próbować, ale Caitlyn jest na bocie, także to jest trochę problematyczne. Ja bym to obrał. Jeden jest na bocie, drugi chyba był na topie, trzeci w bazie. No, dokładnie. Dobry call z mojej strony. Zac tego sam nie obroni. Tym bardziej, że nie jest ahead. Zac jak nie jest ahead, to jest trochę useless. Bo jak jest do przodu, to może sobie kupić, wiecie, Demonic Embrace, budki pod pękę.
Turret.
Nie wiem czemu. Nie wiem. Za stópkę chciałem. Może?
Killing spree.
Nie wiem, czy to się opłacało, ale...
W sumie nie wiem, czy potrzebny flash.
Rampage.
Nie odrężuję, nie? Dlatego mega lubię Xeratha obecnie. Pyk.
Enemy has been slain.
Chciałem manę sobie odnowić. Od czempiona oczywiście więcej sobie odnawiamy. Ostatnio widziałem, że ludzie się śmieją, wiecie, że teraz są takie rozbudowane pasywki, nie? A Xerath ma po prostu zwracanie sobie many, nie? No i kozak. I to jest fajna pasywka. W sensie sympatyczna jest ta pasywka, ale opis jest całkiem śmieszny, nie? Pójdziemy sobie teraz pod czapę. Xerath ma bardzo fajne przeliczniki. Potem raczej bym poszedł pod Voida i potem Banshee. Mógłbym sobie pozwolić na wcześniejsze Banshee, bo jestem względnie do przodu, także mam więcej golda niż normalnie. Ale i tak, i tak ja lubię mieć na Xerathie praktycznie wszystkie itemy pod obrażenia.
Destroyed a turret.
Bo i tak jak jesteś dobrym Xerathem, to potrafisz się wypozycjonować. Na Zaka jest dość ciężko fakt faktem, ale nie jest to niemożliwe. Byśmy tutaj coś pokminili. Myślisz, że on tu przyjdzie? Siema.
Unstoppable.
Przynajmniej golemki mu dałem zrobić, nie? W sumie te golemki były tyle warte, co ten Ezreal, także chyba worth mu wyszło. O kur... No to... Nie wiem, odklejka busza. Odklejka buszka. No, odklejka. Nie wiem, kompletnie o tym zapomniałem. No i w sumie 91% obrażeń magicznych, nie? Także być może te Banshee powinno być kupione, tak szczerze. Ten też ma odklejkę, Wiktor. <laughs> Na wardzie sobie stoi. Chyba że już się poddał mentalnie. Nie, on myślał, że nie ma tu wardzika. O Jezu, ale biedniutki. Biedaczyna. Każdego szkoda, jak to się mówi, nie?
An enemy has been slain.
Jeszcze gościka sobie odpalił, biedaczek. Open already, no dokładnie. Jakby mnie na to było stać, to nawet bym sobie może to kupił. Chociaż wydaje mi się, że to jest spowolnienie po prostu czapki, także nie ma sensu. Dark Seala lubię na Xerathie, bo jesteśmy bardzo bezpieczni. Może nawet mógłbym sobie go kupić, ale bardzo potrzebuję tego wolnego slota na kolejną pałkę, także raczej nie będę tego robił.
An ally has
Ale w normalnej gierce lubię Dark Seala na Xerathie bardzo. W ogóle światło jest też nie najlepsze, zdaję sobie z tego sprawę. No dopiero co się przeprowadziłem, nawet nie miałem za bardzo czasu pobawić się ustawieniami i wszystko zoptymalizować. No obecnie jestem zajęty tym licencjatem, także jak będzie powrót streamów w sierpniu, to na pewno to będzie zrobione na picuś glancuś, postaram się, że tak było.
You have slain an enemy.
No szkoda mi na niego Erki, ale nie chciałem się go gonić przez pół mapy, nie? No nie najlepsza gierka Ezreala, co? Nie zadałem aż tak dużo obrażeń jak na takie fity, na takiego bobaska, nie? No jak te buffy HP-ków były znamienne. Ale ten Cloud jest trochę useless dla Xeratha, nie? No szybciej się poruszamy, ale tak... Movement speed po to tak słabo.
Idę tu.
An enemy has been slain.
Ty zabił.
An ally has been slain.
Znaczy już tu zabrakło. Nie mogę tędy przejść, tak myślałem. Fajne jest to, że jak detonujemy sadzonkę, to zwraca nam manę, nie? Pasywka jakby działa. Zbejtowany. Jeszcze niepotrzebne erki.
An enemy has been slain.
Pyk, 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 pyk.
Rampage.
Oj, wydżukował, ładnie. To wieża pada. Co, wygrany rankedzik? No fajnie jest ten Xerath, tylko trzeba trafić skillshoty, to jest największy problem, nie?
Your team has destroyed a turret.
Mogłem E użyć szybciej.
Down.
No takie bije, ale jest mega nafitowana. Dobrze, to było na tyle, widzowie. Xerathik jak najbardziej spoko. Mój ulubiony pick w tym roku na rankedy. Naprawdę daje mi mega dużo fanu. Bardzo fajnie się nim gra. Dużo win rate to też jest, mi się wydaje, najważniejsze, żeby wybierać sobie picka, którym chcemy grać w tym sezonie. Jeszcze tylko pokażę wam tutaj grafy. Damy sobie honorka, nie wiem, Jarvanowi. Obojętnie, whatever. Wszyscy zagrali bardzo, bardzo spoko, wydaje mi się. Tutaj zamarzymy sobie tylko niki. Ponad 600 LP. Challenger jest jakoś od 760, coś takiego, także niewiele nam zostało, ale to oczywiście w następnych odcinkach. Dajcie koniecznie znać, jaką postać chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i dzięki za oglądanie, naprawdę to doceniam. Hello, miłego dzionka, trzymajcie się, pa!